You know, I was asleep. You ever hear the Geneva Convention?
Hej, z tej strony Fray i witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z gry Splinter Cell Blacklist.
I've had twice. Tell you what, I can find a payphone, I'll make them call you.
Jest to już bodajże piąty odcinek.
Did you get anywhere with the recon?
I'm still trying to build a workaround to grab a feed. Just give me 2 more minutes.
Stwierdziłem znowu, tak jak to ja, że jednak zmienię nieco formułę nagrywania, ponieważ takie nagrywanie poradnikowe, czyli co zrobić, żeby cały czas
Sorry to interrupt. The President's office confirms 3 DevV teams are prepped and standing by.
Thanks, Ollie.
pozostawać w cieniu, być ghostem, unikać starcia,
Make sure they're ready on go.
You know what? Just make sure the cash dropped into my account or we'll wire transfer.
wymaga ode mnie tego, żebym po parę razy przechodził tę samą misję i przez to jest dla mnie o wiele mniej emocjonujące.
You guys have any updates on that potential fourth location?
W tym momencie mam całą kampanię solową skończoną i tak naprawdę w tym momencie nagrywam już tylko, powiedzmy dla
I'm just completing the trace now. Looks like the transfer came from Marawa, Eastern Iraq. Grim, I'm not getting any...
It's okay, I've got it.
was, dlatego że po prostu chciałem to nagrać, a jestem już nieźle zaznajomiony z całą formułą gry.
I'm on a satellite tied to the NRO.
To, jakich dokonałem zakupów, powiem wam za sekundę, kiedy tylko przejdziemy do
Looks like the largest of the four camps we've found. Heavily fortified.
Listen up.
właściwej rozgrywki.
Our best bet for Kobin's buyer is Marawa. I want to be on the ground an hour ago. Charlie, track the satellite feed, map every weapon, vehicle, and man in that camp. There's a kid with a cap gun. I want to know about it.
Will do.
Briggs, prep a drone for overwatch.
On it.
Ogólnie muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi tak jakby o
Grim, coordinate with DevV. Try and FD the other sites when we move on Marawa.
We don't have enough time to prep, Sam.
wartość gry, to mi się wydaje, że ta prawie stówa, którą zapłaciłem za Blacklist, była jak najbardziej warta. Warta, jakby gra była warta swojej ceny, bo nie mam pojęcia, jak wyglądało wyposażenie tych edycji kolekcjonerskich,
I need to be on the ground as soon as we're over the camp.
You going in alone?
ale ta wersja jest naprawdę kozacka i strasznie, strasznie mi się po
Personally, to get some bums in Benghazi. I want you on the chopper for extraction.
Not that anyone asked me, but these guys are scary motherfuckers, right?
prostu, moim zdaniem, to opłacało.
If you want them dead so bad, why don't you just nuke the place from orbit?
That's right. Nobody asked you. We need information, not a body count.
Get him out of here. Let's move!
I'm just trying to... Okay.
Naszą misję rozpoczynamy w powietrzu jako spadochroniarz i musimy skosić z ukrycia wszystkich ludków, którzy mogliby nam w jakikolwiek sposób zagrozić. Na początku chyba wyeliminujemy jednak górną partię. I trzeci szybciutko. Okej, wszyscy są na swoich miejscach. Raz, dwa. Oj! Shit.
Sam, they know you're there. Camp's in lockdown and scrubbed.
Serio, zwaliłem to. Kurde, wypuściłem dwie strzały po sobie. W sensie dwa razy strzeliłem po sobie i byłem pewny, że tak jakby dotarło to do swoich adresatów, natomiast nic bardziej mylnego, po prostu się pomyliłem. Dobra. I teraz jeszcze raz, jakby to zrobić. Muszę chwilę poczekać, aż mi się odsłonią wszystkie moje cele, ponieważ przez krzaczory nie chcę strzelać w żadnym razie. Pewno ta dwójka będzie pierwsza, albo Jakby to zrobić? Chwila. Raz, dwa, trzy. Okej, i został ostatni. W takim razie możemy spuszczać się na naszym spadochronie na sam dół do kanionu.
Copy that, Briggs.
I zobaczymy, jaki tam mają z nami problem.
Ground moving in.
W sumie ta osoba, która strzelała, to chyba nie był sam, bo sam sobie leciał spokojnie, spokojnie na spadochronie, natomiast strzelał pewnie Briggs albo ktoś taki. Mega fajne jest to, że w ogóle Briggs, jakby będziemy w kooperacji z Briggsem. Dobra, jeżeli chodzi o to, co ja tutaj zakupiłem. Po pierwsze mam lepszy skaner. Po lewej na dole macie takie kółko, które jest skanerem, co pewnie zauważyliście z pierwszego odcinka. I teraz poza kropkami będę miał jakby strzałki, które pokazują mi, w którą stronę się wrogowie patrzą.
Charlie, I need recon up. We need to find out who even fire the spot.
Uznałem, że jest to ważniejsze od sonaru, aczkolwiek, znaczy nie wiem, czy jest ważniejsze od sonaru, ale wydaje mi się, że przyda mi się lepiej.
Better than what we had for Bayonetta.
Także wziąłem sobie trirotor, który zobaczycie w akcji i tak w tej misji, jednakże ten, z którego my użyjemy, jakby ten, który będzie używany na potrzeby misji, będzie jednorazowy, natomiast ten, który mam ja, będzie mógł być używany nieco więcej razy. Jak sobie teraz myślę, ponieważ ja to chcę przechodzić jak najciszej, to jednak trzeba było olać ten trirotor, ponieważ mamy o wiele ważniejsze rzeczy do zakupienia. Ale co się stało, to się nie odstanie.
Sam, I'm picking up hostiles along your approach route. Don't let them spot you.
Aha, dobra, tu już jak widzicie na moim radarze jest jedna strzałka. Gdzie ona... Co ona nam pokazuje? Czy tu się da gdzieś wskoczyć albo coś? Tu się da wskoczyć. O, wchodzimy sobie tutaj. Ja ogólnie do poprzedniego odcinka się przygotowywałem, natomiast teraz jest całkowity, absolutny spontan, więc jeżeli ja będę jakoś szedł naokoło albo coś, to się nie przejmujcie, bo to po prostu oznacza, że nie pamiętam konkretnego miejsca. Ale wydaje mi się, że na razie idzie mi całkiem w porządku. Shit. Oczywiście tu już musiałem jedną osobę ogłuszyć. Natomiast mam nadzieję, że tamten koleś go nie zauważy. Na razie na radarze jeszcze nikogo nie widzę, chociaż wiecie, jeżeli on go zauważy, to wszystkie punkty, które powinienem jakby dostać za ominięcie przeciwników, w sensie za ducha, pójdą na rzecz pantery. A nie, są nieświadomi, czyli koleś się nie odwrócił przed tym, kiedy ja dotarłem do tego jakby punktu kontrolnego. Na górze mamy kolejne zbiorowisko postaci. Aha, i to jest obowiązkowy moment, kiedy musimy użyć trirotora. Tak to wygląda. Jego można wyposażyć we własny skaner i to jest całkiem przydatne, ponieważ nie trzeba wtedy latać na oślep i ich oznaczać. Można to zrobić równie dobrze przez ściany. Okej, tutaj polecimy jakoś tak naokoło, ponieważ trirotor jest dość mocno zauważalny. W sensie bardzo łatwo jest go zauważyć. I co teraz, misiaki? Zajmujemy naszą pozycję.
Aha, czyli to jest po prostu sonda. Wiecie, jakby ja to już przechodziłem, ale z drugiej strony robiłem to tylko raz, więc też nie jestem... Nie pamiętam tego wszystkiego. Poza tym omijałem wszystkie filmiki, więc nawet to, że przechodzę to drugi raz, ma to jakiś tam sens. Ponieważ będę się jakby zapoznawał z tą grą bardziej, jeżeli chodzi o fabułę. Okej, czyli trirotor w tym momencie albo został rozwalony, albo my go zdetonowaliśmy.
Around the side of the building.
Dobra. W takim razie otwieramy.
This gun is garbage.
Ja bym chyba w sumie udał się jakoś tak dookoła.
This gun is old and it's in bad shape. I want a better
Okej, czyli tak to nie wejdzie, ale może za to...
But the man one more likely to
Może się uda w ten sposób. Szlibyśmy tutaj.
Fight with the weapons you have, and you find a way to win.
Fine. Then you take my gun and I'll take yours.
Shit, dobra, zwaliłem. W takim razie jeszcze raz od ostatniego punktu kontrolnego. Dobra, w porządku, to jest już X-owe podejście do tego miejsca. Ogólnie tego kolesia wolę sobie załatwić, ponieważ ciężko jest koło niego przejść, o ile się nie poczeka chwili. To po prostu ciężko jest znaleźć sobie jakby dogodną chwilę, żeby się koło niego przemknąć. On potem jakoś gdzieś zmienia swoje miejsce postojowe, ale nie zmienia to faktu, że zależy mi teraz odrobinę na czasie, ponieważ podchodzę do tego momentu już chyba po raz szósty, czy któryś tam i jest dość ciężko, jeżeli chodzi właśnie o kwestie związane z czasem i tego jakby odmierzaniem czasu, ponieważ sporą część materiału będę musiał po prostu wyciąć, nie? Okej, teraz tutaj przechodzimy sobie. Myślę sobie, jakby to teraz zrobić. Możemy puścić mu wabik. Tam jest laptop, który moglibyśmy zhakować. Okej. I na całkowitym lajcie przechodzimy tego piechura, po prostu. Było to ekstra, ekstra jakby lightowe, wystarczyło... O, filmik. Wystarczyło po prostu puścić mu wabik. I jak na razie chyba właśnie dostajemy tylko i wyłącznie punkty za ducha, co każe nam sądzić, że być może uda nam się przejść tą misję naprawdę, naprawdę po cichutku.
Hey, just hang on a second.
Kurde, w ogóle mam problemy. Czy to jest ten klient Cobaina? Cobaina? Czy Kobina? Jakby ten typek, który od niego kupował te katiusze?
3 years! 3 years, deep cover, and you just fucking wasted it!
What's your activation key?
757 Bravo Victor 9, Oscar 98. For fuck's sakes, I think you broke it.
Grim, did you get that?
Got it, Sam.
All right. Who's pulling your strings? CIA.
It's an outdated clearance. Get me a retinal scan.
I want to talk to the man in charge. Come on. Let's go.
Brutalnie.
Talking to him.
What the hell are you doing? Huh?
His name is Jadid Haidos. He was MI6, not anymore. He was burned 5 years ago when they made him as a double agent.
Czy jednak?
No more games, Jadid. Blacklist. Talk.
Oh, you goddamn Americans. Always playing cowboy.
Quit stalling.
You're too late.
Sam, they're sending a large data transfer from the compound above you.
What are you planning?
Oh, we're past planning. We're on to execution.
I co ja mam z nim zrobić, misiaki? Ja bym go w sumie zabił, ale... Jestem ciekaw, czy jak go oszczędzę, to czy on pójdzie do więzienia i tak dalej. Nie, oszczędzę go.
If you're here, mate, I'm already dead.
Aha, anyway, wyszło na to, że koleś zdechł.
What the hell just happened, Sam?
He shot himself.
Holy shit. The data's outgoing from the communications hub in the upper village.
No, nieprzyjemnie.
Look for a large satellite array.
Dobra, i teraz chyba czas nadszedł na to, aby misję zakończyć. Ponieważ, aby odcinek zakończyć. Ponieważ tu bym zrobił sobie po prostu małą pauzę. W takim razie dziękuję wam bardzo za uwagę, jak zwykle odcinek krótki, mam nadzieję, że wam się podobał. No i do zobaczenia w następnych materiałach z gry Splinter Cell Blacklist. Trzymajcie się, pa pa.